Cześć, witam na kanale Na Pomoc Brodaczowi. Zapraszam do obejrzenia kolejnej pasjonującej recenzji, w której to zrecenzuję Wam kartacz kompaktowy marki ROOMCAYS. Jest to kartacz kompaktowy, tak jak mówiłem, wykonany z drewna orzecha włoskiego i z naturalnej szczeciny dzika o twardości średniej. A tak prezentuje się broda po wyczesaniu tym kartaczem. Z racji takiej, że mam ją dosyć długą, to jeszcze stosuję grzebień, jednak tego nie będę robił, ponieważ zaprezentowałem Wam działanie kartacza demonstracyjnie. No, myślę, że moja broda jest całkiem okazała, całkiem ładnie się prezentuje. No i co? Ja dziękuję bardzo za obejrzenie tej krótkiej recenzji. Pozdrawiam Was i życzę znośnego. Cześć!